Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadoch. Witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku forex. I jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, wyjątkowo zaczniemy je od korony szwedzkiej. A to z tego powodu, że jesteśmy świeżo po posiedzeniu tamtejszego banku centralnego, posiedzeniu, które zgodnie z oczekiwaniami przyniosło 25-punktową obniżkę stóp procentowych z 4% do 3,75%. Decyzja była oczekiwana przez rynek, bank to zapowiadał, aczkolwiek i tak przełożyło się to na przecenę tamtejszej waluty. Notowania euro-seka rosną w tym momencie powyżej 11,75. Także widać, że coraz więcej banków centralnych przechodzi do łagodzenia polityki monetarnej. Oczywiście w centrum tych wszystkich wydarzeń jest Fed, bowiem on jest najważniejszy z rynkowego punktu widzenia, ale chociażby już jutro Bank Anglii będzie podejmował decyzję w sprawie wysokości stóp procentowych. O ile w tym przypadku nikt nie spodziewa się zmiany kosztu pieniądza, o tyle coraz większymi krokami zbliżamy się do tego także i w wykonaniu bankierów centralnych z Wielkiej Brytanii. Przechodząc do tych z amerykańskiej Rezerwy Federalnej, to w dniu wczorajszym Kashkari z Minneapolis Fed trochę ostudził oczekiwania nacięcia stóp procentowych, mówiąc, że jego zdaniem poziom stóp procentowych na obecnym, taki jak teraz, będzie utrzymywany przez dłuższy czas. Mimo to sesja na Wall Street zakończyła się relatywnie pozytywnie. W tym momencie notowanie kontraktu terminowego na S&P 500 powyżej 5200 punktów. Jeśli chodzi o zachowanie parkietów na Starym Kontynencie, to wygląda zdecydowanie lepiej, bo wczoraj wzrosty nawet ponad 1%. Dzisiaj widzimy, że niemiecki DAX powyżej 18 600 punktów i już niedaleko ma do szczytów, jakie widzieliśmy w końcówce marca. Jeśli chodzi o nastroje, szczególnie wśród inwestorów na Wall Street, to one ostudziły się w ostatnich godzinach po tym, jak w drugiej połowie minionego tygodnia wzrosło oczekiwanie nacięcia stóp, zatem komentarze kolejnych bankierów centralnych ze Stanów Zjednoczonych będą bardzo uważnie śledzone przez rynek i to one mogą nadać trochę ton rynkom. Jeśli chodzi o kalendarium makroekonomiczne, no to jest ono w tym tygodniu dość ubogie. Jeśli chodzi o elementy, które mogą zdynamizować sytuację rynkową, no to można tutaj wymienić piątkowy wstępny odczyt Uniwersytetu Michigan za maj, który obrazuje nie tylko nastroje amerykańskich gospodarstw domowych, no ale przede wszystkim bardzo ważne w tym momencie oczekiwania inflacyjne <clears throat> Jeśli chodzi o momentum wzrostowe w amerykańskiej gospodarce, no ono spowalnia, zatem takim kolejnym warunkiem potrzebnym do tego, żeby zacząć myśleć o obniżkach stóp procentowych, jest właśnie poprawa, jeśli chodzi o inflację. I ten wskaźnik może tutaj być takim prognostykiem tego, co będzie działo się z inflacją w drugiej połowie roku. Euro-dolar spada w kierunku 1,07. Widać, że amerykańska waluta odzyskuje siłę. Także po notowaniach USD JPY wróciliśmy powyżej 155 jenów za każdego dolara. Komentarze z pierwszej połowy tego tygodnia japońskich decydentów no, marginalizowały potrzebę interwencji na rynku walutowym, ale wraz z tym, jak widzimy, jak notowania odbijają, gdy poprawia się sentyment wobec dolara, no to dzisiaj za pół godziny zabierze głos szef Banku Japonii i może on tutaj w nieco większym stopniu próbować ograniczyć tę presję wzrostową na rynku USD jena kolejnymi interwencjami słownymi. Jeśli chodzi o złotego, oczywiście silniejszy dolar nie jest dobrą sytuacją dla polskiej waluty, no ale jesteśmy cały czas w pobliżu dobrze znanych poziomów. Euro kosztuje 4,32, a dolar 4 zł i 2 grosze. Złoto bez większych zmian powyżej 2300 dolarów za jedną uncję. <clears throat> Więcej za to dzieje się na rynku ropy naftowej, co jest pozytywne z rynkowego punktu widzenia. Notowania czarnego złota są na najniższych poziomach od marca. Oczywiście jest to związane z wzrostem stanów magazynowych paliw. Oficjalne dane amerykańskiego Departamentu Energii poznamy dzisiaj tradycyjnie o godzinie 16:30, no ale też spadek ryzyk związanych z sytuacją na Bliskim Wschodzie no też nie sprzyja notowaniom ropy naftowej. Zatem z tego tytułu widzimy cofnięcie, które no jeśli będzie trwałe, jeśli notowania ropy nie powrócą do trendu wzrostowego, jak najbardziej w kolejnych miesiącach może to ograniczać presję inflacyjną i zachęcać bankierów centralnych do tego, żeby ci zaczęli obniżać bardziej ochoczo stopy procentowe. Zatem także dla rynku akcyjnego ma to pozytywne implikacje. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do śledzenia newsa. Pozdrawiam i do usłyszenia.